Cześć, witam was na serwerze MSRV. Dzisiaj zabawimy się... Znaczy nie zabawimy do końca, bo będziemy po prostu sprawdzać, kto co ma w domu. Czy na pewno wszystko na legalu grają. Zaczniemy tu. Tak to ten gość się nazywa? Wachu. Dobra. O, od razu świetny początek już. 3 staki, 4, 5 staków diamentów. Och, nie widzi mi się to dobrze coś, dobra. To bierzemy. Żelazo, no nie, jakoś nie widzę tego, żebym kupował też to wszystko, te bloki diamentów. Bo ten gościu już kilka razy naprawdę był łapany na kradzieży, bo niektórzy sobie dawali publik, żeby wszyscy mogli po prostu patrzeć do skrzyni i brał po prostu te rzeczy. <laughs> Tylko że ci ludzie mieli to w domach. Tutaj się gościu rozbudowuje dopiero. Tylko tak naprawdę ja nie wiem, skąd oni mają tyle diamentów. Ktoś kiedyś robił event. I to był taki event, że było... O, dawali wszystkie diamenty. I tak TNT nie działa, panie. O, złota zbroja. Dobra. A, TNT. Zamiast tego TNT dam mu dirta. Dirta. Może się ucieszy. Powiem wam tak, nie róbcie TNT, bo i tak nie działa na serwerze. Nie wybuchnie wam. Jesteśmy teraz w jakiejś nowej dzielnicy, są kompletnie nowe domki. Jeszcze nigdy na niej nie byłem, bo tutaj jeden gościu mnie zawołał, że mu wylał wodę, bo to jest jakiś taki głupi plugin, że raz można wylewać wodę, a raz nie. Tu też byłem, nie. Do tego sobie gościa zaglądniemy. Kapi. Dobrze. <coughs> TNT, dziękuję. Obsydian, po co mu? Dobra. No, jestem w stanie to uwierzyć. A, tutaj nic nie ma. Ile osób na serwerze? Chyba było 11 przedtem? A, do końca nie wiem. Zawsze zamykam po sobie drzwi, bo wchodzą inni gracze po prostu. Klaudiusz.
A czasami po prostu zdarzały się takie sytuacje, że ludzie niby nic nie mieli. Mieli świetny dom, z diaksów sobie niektórzy robili nawet dom. I niby, że nic nie mają, żadnych skrzyni w domu, to ja po prostu kopię całą podłogę i patrzę, gdzie oni mają pochowane rzeczy. No i się okazało, że cała podłoga była z diaksów wyłożona i było schowane. Później znaleźliśmy kolejki, którymi sobie transportowali jedynie materiały. Po prostu to nie były kolejki, bo było tylko, były tory i od razu no kratkę wyżej było, no dirt był. No chyba tyle. Tu też byłem, tutaj nie byłem. No, taki krótki film na początek. Dom ognisty Shadow. O! Dobra. A gdzie to jest? A, ślepy jestem? Jezu. No, tu jest. Co ja daję? Coś tutaj potworki słychać, ale okej. 3 złote jabłka, 24 bloki. TNT całe biorę. No, 58 żelaza możliwe, że wykopał. 64 i 36 i 12. O, witam. Zaraz was ugaszę. Albo dobra, pobijemy się. Nigdy jeszcze się nie biłem na serwerze. O, mam nowy skin. Nie wiedziałem. Cześć, cześć, cześć. A, żeby było nie tak łatwo. Game mode. Aflacore 0. A, bije mnie. Yeah. Chyba zacznę grać na serwerze jako normalny użytkownik. Bez admina. Właśnie tam się piwo odezwał. No. Sprawdźmy przy okazji, że jest ludu 12 osób. No, w soboty czasami bywa i nawet po 24, 30. Także nieźle. <clears throat> W ile FPS ja nagrywam? Że tak się zapytam. 23, o Jezu. Słabiutko. Yeah. Coś ostatnio przylogowuje komp.
A tu jest most, tutaj jest wyrzuć coś biednym, nie bądź skąpy. Jak się później to zbiera? Co tutaj? Tu jest metro? Nie, tutaj się zbiera. Aha. Nie wiem, nie robiłem tego. Jedynie co ja robiłem, to willę. Dom adminów, czy coś takiego? Warp. Dom. Warp dom. Sprawdźmy, jakie są wszystkie warpy admin. Dobra, chyba to było admin. Okej, nie na tym świecie. To chyba wam nie pokażę. Arena, big, big, budowa, adminum, admin dom. Warp, admin dom, okej. Warp admin dom, jeden z lepszych domów na serwerze. Ja tutaj robiłem wejście. Tutaj wejście z mostu robiłem także. No, tu jest most i patrzcie, wygląda tak. Jeden z projektów na YouTube. W wodzie tam są pale wbijane. No, ktoś dał płytki. No ale nikt tu nie mieszka. <laughs> Budowaliśmy, nic nie kopiowaliśmy, po prostu czasami kopiowanie się nie udaje, także wszystko było robione ręcznie, a jedynie siekierką to oni robili tutaj coś. Tutaj jest jakiś, ten miał być szklarnia, ale się nie udało zrobić do końca całego. Tak wygląda od tyłu. Może teraz sobie polecę. O. No, dom jest ładny dość. O. O, dwa screeny zrobiłem. I tym miłym akcentem chyba właśnie skończę ten odcinek, albo raczej przechadzkę po serwerze. O, tutaj. Albo i nie. O, tak wygląda cały dom. Jak chcecie wejść, zainteresował was serwer, nie bójcie się, nie będę wam rzeczy brał. Jeżeli będziecie uczciwie grać, nie będziecie po prostu ludziom kraść i w ogóle zabijać ich, gdzie się nie da. Chociaż na spawnie już nie można się zabijać, tylko na Warp Arena. Także Serwer to jest oczywiście survival z małą namiastką wolnego budowania. Tutaj akurat właśnie jesteśmy w takiej części miasta, jak dziwnej części YouTube'a. O, to akurat jest bardzo fajne. Popatrzcie. Tutaj mam plan zrobić, tak jak kiedyś było na serwerze. Dokładnie nie pamiętam kogo, ale było, że wchodziło się i było pełno pieców do palenia. Tutaj bym zrobił same crafting boxy, ale to chyba tyle. Zapraszam was na serwer. Cześć.